Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ojciec miłosierdzia i Bóg wszelkiej pociechy niech będzie z wami wszystkimi. Ten pamiętny dzień, sięgając 29 lat wstecz, do 14 stycznia 1993 roku i do tej wieści o tragedii, która dotknęła promu Heweliusz, stajemy dzisiaj, aby tu na placu Rybaka przy pomniku tych, którzy nie powrócili z morza, oddać im cześć i pamięć, ale także i dar modlitwy za tych, których te fale morskie pochłonęły, ale za tych żyjących, którzy bliscy właśnie w morzu pozostali na wieki. Tak też stajemy dzisiaj z żywą wiarą, spoglądając w to morze nadziei, abyśmy w swoim życiu w XXI wieku podobnych tragedii i sytuacji nie przeżywali, patrząc na tych, którzy to morze uprawiają bądź strzegą granic na morzu. Za tych, którzy dzisiaj pozostają w sercu i pamięci, módlmy się słowami, których nauczył nas sam Pan Jezus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, który rozciągasz swą władzę nad żywymi i umarłymi, który okazujesz miłosierdzie wszystkim, którzy dzięki swej wierze i dobrym uczynkom mają należeć do Ciebie, najpokorniej Cię błagamy, aby ci, za których dzisiaj modlimy się w rocznicy tragedii promu Heweliusz, czy na tym świecie jeszcze żyją, czy już przeszli już do wieczności, za przyczyną świętych Twoich dostąpili łaskawości odpuszczenia grzechów i życia wiecznego, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.